Szanowni Państwo, na centralne miejsce dzisiejszej uroczystości wchodzi Kompania Honorowa Wojskowej Akademii Technicznej ze sztandarem. Dowódcą Kompanii Honorowej jest porucznik Rafał Kopacki. Proszę Państwa, uroczystość rozpocznie złożenie meldunku.
Akademia, baczność! Na ramię, broń! Prezentuj broń! Akademia na prawo, patrz!
Panie generale, prorektor do spraw wojskowych, pułkownik Szczurek, melduje Akademię do uroczystego apelu z okazji przysięgi wojskowej podchorążych pierwszego rocznika.
Czołem podchorążowie!
Akademia baczność! Na ramię broń! Do nogi broń! Akademia spocznij! Akademia baczność! Na ramię broń! Prezentuj broń! Akademia na prawo. Patrz! Poczet flagowy. Do podniesienia flagi państwowej. Marsz!
W szyku występuje poczet flagowy z flagą Rzeczypospolitej Polskiej. Dowódcą pocztu flagowego jest kapitan Jarosław Bugaj, flagowym plutonowy podchorąży Kasper Zieliński, asystuje starszy kapral podchorąży Piotr Stec.
Flagę państwową podnieść.
Akademia baczność, na ramię broń, do nogi broń. Akademia spocznij.
Głos zabierze rektor komendant Wojskowej Akademii Technicznej, pan generał brygady profesor Zygmunt Mierczyk.
Panie Generale, Szefie Sztabu Generalnego, Panowie Generałowie, Ekscelencje, dostojni goście, drodzy rodzice, panie i panowie podchorążowie. Spotykamy się dzisiaj 28 września w dniu składania przez podchorążych słuchaczy pierwszego roku studiów przysięgi wojskowej na sztandar Wojskowej Akademii Technicznej. Jest to chwila wyjątkowa dla wszystkich, którzy słowami roty podejmują wielkie moralne zobowiązanie służby dla Rzeczpospolitej Polskiej, obrony jej niepodległości, konstytucji i honoru żołnierza polskiego. We współczesnym świecie wypełnianie z honorem obowiązków żołnierskich oznacza również uczestniczenie w operacjach sojuszniczych i innych działaniach w ramach organizacji międzynarodowych mających na celu utrzymanie bezpieczeństwa i pokoju w świecie. Wojskowa Akademia Techniczna, uczelnia z ponad 60-letnią tradycją, zapisała się chlubnie w procesie kształcenia i wychowywania kadr dla Sił Zbrojnych Rzeczpospolitej i z każdym rokiem rozwija swoje możliwości w tym zakresie. Dzień Przysięgi Wojskowej jest symbolicznym startem nowego rocznika pań i panów podchorążych Wojskowej Akademii Technicznej, zgromadzonych tu na placu apelowym imienia generała Franciszka Gągora w nowe zawodowe życie. Dniem podjęcia nowych wyzwań studenta podchorążego, a w przyszłości żołnierza zawodowego, oficera. Szanowni rodzice, przysięga wobec ojczyzny waszych synów i córek to również doniosła i wzruszająca chwila dla was, obecnych na tej uroczystości. Oddając swoje dzieci służbie dla ojczyzny, zaufaliście nam, całej społeczności Wojskowej Akademii Technicznej. W imieniu kadry i grona profesorskiego zapewniam, że dołożymy wszelkich starań, aby powierzeni nam młodzi podchorążowie osiągnęli najwyższy poziom wykształcenia i wyszkolenia w sztuce wojskowej, rozwinęli swoje umiejętności i zainteresowania. Obecność na dzisiejszej uroczystości tylu znamienitych gości potwierdza, jak istotną rolę odgrywa nasza Akademia w procesie modernizacji i profesjonalizacji sił zbrojnych. Pozwólcie, że w imieniu Senatu, kadry i podchorążych Wojskowej Akademii Technicznej, dziękując za przyjęcie zaproszenia, serdecznie powitam szefa Sztabu Generalnego Wojska Polskiego, pana generała Mieczysława Cieniucha. Witam.
Witam przedstawicieli duchowieństwa, Jego Ekscelencję biskupa Polowego Wojska Polskiego, biskupa doktora Józefa Guzdka, prawosławnego ordynariusza Wojska Polskiego, Jego Ekscelencję biskupa profesora Jerzego Pańkowskiego, proboszcza parafii wojskowo-cywilnej Warszawa-Bemowo, księdza prałata kanonika pułkownika Jana Domiana, przedstawiciela ewangelickiego biskupa wojskowego, księdza kapitana Tomasza Wikłasza. Serdecznie witam Jego Magnificencję rektora komendanta Szkoły Głównej Straży Pożarnej, Służby Pożarniczej, pana nadbrygadiera Ryszarda Dąbrowę, reprezentującego rektora Akademii Wychowania Fizycznego Józefa Piłsudskiego w Warszawie, pana profesora Czesława Urbanika. Gorąco witam wieloletnich przyjaciół Akademii, a wśród nich panów generałów, pana generała broni Zbigniewa Zalewskiego, pana generała brygady Jerzego Lewitowicza, pana generała brygady Stanisława Świtalskiego, pana generała brygady Witolda Cieślewskiego, prezesa Stowarzyszenia Rezerwistów i Weteranów Sił Zbrojnych RP, pana generała brygady Ryszarda Żochowskiego. Serdecznie witam reprezentującego dyrektora Departamentu Kadr Ministerstwa Obrony Narodowej, pana doktora Michała Korczaka, reprezentującego dyrektora Departamentu Nauki i Szkolnictwa Wojskowego Ministerstwa Obrony Narodowej, pana pułkownika Józefa Wronę, reprezentującego rektora komendanta Akademii Marynarki Wojennej, zastępcę rektora, pana komandora doktora Mariusza Mięsikowskiego, reprezentującego rektora komendanta Wyższej Szkoły Oficerskiej Wojsk Lądowych we Wrocławiu, pana pułkownika profesora Dariusza Skorupkę, reprezentującego dowódcę garnizonu Warszawa, szefa szkolenia pana pułkownika Krzysztofa Ksenia. Dowódcę Wojsk Lądowych reprezentuje pan pułkownik Zbigniew Błażewicz. Komendanta Głównego Żandarmerii pan pułkownik Tomasz Piekarski. Serdecznie witam przedstawicieli biur instytucji centralnych Ministerstwa Obrony Narodowej, Centrów Szkolenia Wojsk. Witam przewodniczącego Konwentu Dziekanów Korpusu Oficerów Zawodowych Wojska Polskiego, pana pułkownika Mariana Babuśkę. Reprezentującego szefa Służby Wywiadu Wojskowego, pana pułkownika Henryka Chorosza. Szefa Inżynierii Wojskowej reprezentuje pan pułkownik Artur Talik. Szefa Inspektoratu Wojskowej Służby Zdrowia reprezentuje pan pułkownik Jarosław Trochimiuk. Witam reprezentującego komendanta Centrum Wsparcia Teleinformatycznego Sił Powietrznych, pana pułkownika Marka Przewłokę. Serdecznie witam władze samorządowe, wicestarostę powiatu staszowskiego, pana Michała Skotnickiego, burmistrza miasta i gminy Radzymin, pana Zbigniewa Piotrowskiego, zastępcę burmistrza miasta i gminy Radzymin, pana Andrzeja Siarna, reprezentującego burmistrza dzielnicy Warszawa-Bemowo, zastępcę burmistrza pana Alberta Stomę, przewodniczącego Rady Dzielnicy Bemowo, pana Grzegorza Popielarza.
Reprezentującą marszałka województwa mazowieckiego panią Aleksandrę Małachowską. Gminę Izabelin reprezentuje zastępca wójta pani Agnieszka Sobczak. Witam również komendanta Komisariatu Policji Warszawa-Bemowo pana podinspektora Mariusza Oniszczuka. Witam dyrektorów instytutów i prezesów firm, organizacji i stowarzyszeń współpracujących z Akademią, prezesa Zarządu Rejonowego Związku Kombatantów RP i Byłych Więźniów Politycznych pana pułkownika Mieczysława Nowaka, przewodniczącego Związku Kombatantów i Byłych Więźniów Politycznych pana pułkownika Kazimierza Kaczmarczyka, reprezentującego prezesa Mazowieckiego Zarządu Wojewódzkiego Żołnierzy Wojska Polskiego pana pułkownika Andrzeja Romanowskiego, członka Zarządu Stowarzyszenia Eksporterów Polskich pana Jana Preisnera. Witam dyrektorów szkół patronackich, które noszą imię generała Sylwestra Kaliskiego. Szczególne słowa powitania kieruję do pań i panów podchorążych, bohaterów dzisiejszej uroczystości. Bardzo gorąco witam waszych rodziców i bliskich, którzy tak licznie przybyli na naszą uroczystość. Serdecznie dziękuję Państwu, że dzielicie radość i dumę z waszymi córkami i synami w tak ważnym dla nich dniu. Witam wszystkich przybyłych na dzisiejszą uroczystość. Witam również byłych i obecnych pracowników Wojskowej Akademii Technicznej. Panie i panowie podchorążowie, wypowiadając słowa roty przysięgi wojskowej, bierzecie na siebie zaszczytny obowiązek służby ojczyźnie, a także obowiązek kultywowania chlubnych tradycji Wojska Polskiego. I chociaż minęły wieki od pierwszej zachowanej w źródłach polskich ustanowionej przez króla Zygmunta Augusta przysięgi wojskowej z 1557 roku, chociaż zmieniała się jej formuła, to uroczysty akt przyrzeczenia nadal pozostaje najwyższym zobowiązaniem wobec ojczyzny.